Zadanie piąte. Kąt alfa jest ostry i kosinus alfa wynosi, pięć, wynosi pierwiastek z pięciu przez trzy. Wówczas, no to szukamy, zobaczcie, w odpowiedziach mamy podać tangensa. A do tangensa ze strony piętnastej we wzorach maturalnych wiemy, że tangens kąta alfa to jest to samo co sinus alfa przez kosinus alfa. W takim razie potrzebujemy jeszcze sinusa, a sinusa, jeżeli mamy podanego kosinusa alfa, możemy obliczyć z jedynki trygonometrycznej, czyli sinus kwadrat alfa plus kosinus kwadrat alfa jest równe jeden. W takim razie zostajemy z sinusem kwadrat alfa, bo kosinusa mamy. No to podstawiam pierwiastek z pięciu przez trzy do drugiej jest równe jeden. W takim razie sinus kwadrat alfa jest równe jeden. No i tu będę wpisywał odjąć i mm, spotęguję sobie to, co tutaj mamy, czyli pierwiastek z pięciu do drugiej to jest pięć i trzy do drugiej to jest dziewięć. No to jedynka to będzie dziewięć dziewiątych. No to sinus kwadrat alfa dziewięć dziewiątych odjąć pięć dziewiątych to są cztery dziewiąte. No i to jest nasz sinus kwadrat alfa cztery dziewiąte, czyli sinusem alfa po spierwiastkowaniu może być dwie trzecie lub minus dwie trzecie. Tylko trzeba zwrócić uwagę, że kąt alfa jest ostry i w momencie, kiedy on jest ostry, to jesteśmy w trójkącie prostokątnym, czyli sinus to, jeżeli alfa jest tu, to byłby ten bok do tego, czyli minus nie może być. Ujemna znaczy się. No to w takim razie wracamy do naszego tangensa, czyli sinus alfa, czyli to będą dwie trzecie przez pierwiastek z pięciu na trzy, to jest główna krecha ułamkowa tutaj, czyli będziemy mieć dwie trzecie razy trzy przez pierwiastek z pięciu, to się skraca. Usuniemy niewymierność? Tak, usuniemy niewymierność, czyli będziemy mieć, w sumie to mamy dwa przez pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z pięciu przez pierwiastek z pięciu, czyli mamy dwa pierwiastki z pięciu przez pięć, czyli szukamy odpowiedzi. O, jest. I to jest odpowiedź C.